Godziny modlitw, lata nauki, przysięgi, plany, podpisy, druki, czyli studia. A co za tym idzie? Sesja. Postanowiliśmy sprawdzić, czy elektryczne gitary miały rację, że wszyscy mamy źle w głowach. Jak nasi studenci radzą sobie z sesją?
Powoli, na bieżąco w miarę, aczkolwiek przewiduję wrzesień.
W ogóle, nie radzę sobie.
Radzę sobie średnio.
Do przeżycia właśnie idę po wpis z bardzo ciężkiego komunikowania się w organizacji. Jeszcze dwa egzaminy przed nami, dwa z angielskiego, więc cztery łącznie, ale sobie poradzimy.
W sumie zostały mi dwa super ciężkie egzaminy.
Poprawkowe jest we wrześniu, więc to też nie ma znaczenia teraz.
Nie najlepiej. Będzie poprawiane. Jest mi smutno teraz, z kolegami się spieramy nawzajem.
Świetnie. Jutro mam egzamin <laughs> na czternastej.
Bardzo ciężko jest, jest bardzo ciężko, to jest po prostu, um, to jest wojna, to jest wojna, tutaj trzeba się nastawić na wszystkie e, ataki w okopach i tak dalej. Myślę, że jest ciężko.
Notatki to często ostatnia deska ratunku. Niektórzy się jej trzymają, a inni patrzą, jak odpływa.
Masz własne notatki? Tak. I im daję wszystkim.
<laughs> Nie ma czegoś takiego jak własne notatki.
My się dzielimy pracą. Jak jest coś do opracowania, to się dzielimy.
Tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak robimy handel wymienny.
Ja mam notatki z października i z pierwszej połowy listopada.
Kradnę, ja nie, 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 nie mam nawet na czym pisać, nie?
W własnych notatkach to daleko się nie pojedzie chyba, bo trzeba być na wszystkim, a to wiadomo też nie po studencku.
Podsumowując, co trzeba zrobić, by przetrwać ten trudny okres?
Żeby się nie przejmowali, nie stresowali, bo to jest najgorsze, co możecie zrobić.
Nie przejmować się we wrześniu się należy przejmować, ale nie teraz, bo nie ma po co, nie ma sensu.
E, trzeba spać dobrze. To jest najważniejsze. Sen podczas sesji to jest najważniejsza sprawa.
no, No, Trzeba przerobić pytania z zeszłych lat.
Uczyć się wcześniej. Uczyć się wcześniej.
Żeby może nie robić wszystkiego dzień wcześniej, bo jednak to jest najgorsze.
Co sobie wmawiam co semestr, uczyć się regularnie.
Tak, ale wyspać się, nie stresować się, jakoś to będzie. Spokojnie.
Ustne są łatwiejsze niż pisemne.
O, tak, tak, tak.
To jest rada.